Cześć, sto pięćdziesiąty siódmy raz oglądacie Futsal w Krakowie, czyli magazyn Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu i omawiamy piątą kolejkę Dywizji A, przepraszam, Dywizji B i rozpoczynamy od starcia będącego rewanżem za jedną szesnastą finału Pucharu Ligi, czyli od pojedynku Elefanti z Lajkonikami. I zobaczmy, czy Lajkoniki wyciągnęły coś z tej sromotnej pucharowej e, porażki. Rozpoczęło się zdecydowanie lepiej dla Lajkoników i wydawało się, że te e, wnioski zostały wyciągnięte, bowiem na początku bardzo dobrą, bardzo dobrą sytuację miał Kill, a chwileczkę później Kill już na, na, na listę strzelców się wpisał, ale potem dominacja Elefanti była już coraz większa. Co prawda w tej sytuacji Dąbrowski jeszcze się pomylił, ale w minucie dwunastej już był remis, kiedy do siatki trafił Dariusz Janiszyn. Po chwili było już dwa do jednego, sprytne uderzenie z lewego kąta Daniela Klima i to pierwsza z sześciu bramek Króla Strzelców poprzedniego sezonu w tym meczu. W minucie piętnastej niemalże od niechcenia gola strzela Robert Dąbrowski. A potem dwie bardzo dobre sytuacje Elefanti. Najpierw myli się jeszcze Klim, trafiając w słupek, a potem oko w oko z bramkarzem staje Gawenda, jednakże nie dał rady pokonać rywala i w dalszym ciągu było trzy do jednego. Zmieniło się to już w drugiej połowie, która była zdecydowanie bardziej otwarta. Tutaj mamy odbiór Janiszyna i do siatki trafia Daniel Klim, a nie Łukasz Szymański, jak jest napisane na skrócie. Potem mamy bardzo dobry okres gry Lajkoników. W minucie dwudziestej piątej swoją drugą bramkę strzela Kill. A kiedy w dwudziestej szóstej minucie do siatki trafia Kuba Czepiec po tym ładnym uderzeniu, wydawać się może, że będziemy mieli naprawdę ciekawą końcówkę. Jednakże pięć kolejnych bramek to bramki Elefanti. Tutaj mocne uderzenie Dąbrowskiego.
Potem mamy asystę Dąbrowskiego i gol Klima, a nie Szymańskiego. W minucie trzydziestej trzeciej w końcu do siatki trafia również Kamil Janiszyn. A końcówka to już odpięcie wrotek przez dwie drużyny. Śliczna asysta Dąbrowskiego, bramka głową Klima. W minucie trzydziestej siódmej gracze Lajkoników strzelają swoją ostatnią bramkę w tym meczu. Bardzo ładne uderzenie, kolejne uderzenie Czepca z dystansu, jest osiem do czterech, ale końcówka to już dominacja Elefanti. Tutaj widzimy drugą bramkę w tym spotkaniu Dariusza Janiszyna, a potem ma, potem trzy znakomite sytuacje ma Daniel Klim. W tej oto sytuacji, kiedy piłkę wyłuskał mu Gawenda, jeszcze nie zdołał pokonać bramkarza rywali, ale potem już zaliczył kolejne trafienia. Tutaj na raty dobijał strzał Dąbrowskiego i w ostatniej minucie bramka Daniela Klima numer sześć w tym meczu. I ostatecznie Elefanti po raz drugi e, ogrywają Lajkoniki, strzelając dwucyfrową liczbę goli i wygrywając to spotkanie jedenaście do czterech. Drugim starciem było starcie Popalonów Steków z Żaroczami, dwóch drużyn, które do tej pory nie zgromadzili. Nie, przepraszam, ten mecz za chwilę. Teraz Nowy Ład Venatores. W, gra, w drużynie Nowego Ładu gra Sławomir Wątroba, który w tamtym sezonie reprezentował barwy Venatores, ale to nie on był bohaterem pierwszej akcji, bo mamy rzut karny sprowokowany przez Bielacha i zamieniony na bramkę przez Huberta Bujasa. I dopiero potem Sławomir Wątroba pokazuje się z najlepszej strony. Przechwyt, szybkie uderzenie jest dwa do zera w minucie dwudziestej. Ale potem Venatores biorą się do roboty. Uderzenie Kamila Stawiarskiego i dwa do jednego. A w minucie dwunastej ładne sytuacyjne uderzenie Dawida Michnowicza i mamy już remis. Venatores poszli za ciosem i potrzebowali tylko dwóch minut, by wyjść na prowadzenie. A do siatki po raz pierwszy w tym meczu wpisał się Kaukus. Kaukus mógł również po chwili strzelić Kolejną bramkę, znaczy po chwili już w drugiej połowie, ale tym razem jego uderzenie obronił Paweł Gibas. A w odpowiedzi bramkę wyrównującą strzela Oskar Sokołowski. Mamy trzy do trzech. Następne trzy bramki padły w przeciągu dwóch minut i wszystkie trzy były autorstwa graczy Venatores. Rozpoczęło się od tego trafienia Adamskiego, a potem dwa razy na listę strzelców wpisał się Kacper Socha. No tutaj ładnie zwiódł rywala. Jest pięć do trzech. Tutaj mamy asystę od Michnowicza i mamy sześć do trzech. Wydawało się, że Nowy Ład nie podniesie się, jednakże gospodarze pokazali charakter i rzucili się rywalowi do gardła. W tej oto sytuacji strzał Bujasa obronił jeszcze Sapuła, ale w minucie dwudziestej dziewiątej Sokołowski trafia po raz drugi w tym meczu i jest cztery do sześciu. Graczom Venatores zrobiło się cieplutko w trzydziestej pierwszej minucie, gdyż wówczas bramkę kontaktową strzela Hubert Bujas, ale błyskawicznie odpowiada Adamski, który dobija strzał Kaukusa i jest pięć do siedmiu. Nowy Ład mógł jeszcze raz złapać kontakt, kiedy w minucie trzydziestej siódmej znakomity rajd w wykonaniu Sokowskiego, ale strzał niecelny, a kwestię wygranej zamyka Wiktor Kaukus i Nowy Ład przegrywa z Venatores F C pięć do ośmiu. I teraz wzmiankowane przeze mnie spotkanie popalonych styków z żarłaczami. Mecz rozpoczął się bardzo dobrze dla żarłaczy. Rzut rożny egzekwowany przez Kopcia, mocne uderzenie Heinderka z dystansu jest jeden do zera. No ale potem okazało się, że jednak bramki nie będą wcale padały aż tak często. Gracze żarłaczy chcieli pójść za ciosem. Z dystansu próbował uderzać Sobesto, ale Suchanek na posterunku, a w odpowiedzi gracze popalonych styków spróbowali, obili poprzeczkę po tym strzale Pasiuta. Remis mieliśmy w dziesiątej minucie, kiedy przez pół boiska przemknął Krystian Rzemiński i uderzył w same widły. A potem mieliśmy już coś, cios za cios, tylko że przez większość tych ciosów trafiała w gardy, znaczy w bramkarza, no bo nie dochodziła do bramki. Tutaj Oliwier Grabowski mógł wpisać na listę strzelców, jeszcze go strzał strzał przecinać Szymański. A potem mamy stratę Żarłaczy. Kontra Michalik wydaje się, że mógł to trochę lepiej rozegrać, przede wszystkim mógł podawać, i, no i bramka nie padła. A po chwili kapitan Popalonych Styków ponownie stanął przed sytuacją, <laughs> ponownie nie podawał, ale tym razem był znacznie bliższy strzelenia gola. W odpowiedzi gracze Żarłaczy w drugiej połowie stworzyli sytuację, w której z dystansu uderzał Sychta, ale piłka trafiła w poprzeczkę. A w odpowiedzi swoją bramkę numer dwa mógł strzelić Krystian Rzemiski, ale znakomicie przed, bram- przed polem karnym interweniował Dzięgiel. Tutaj trochę szczęścia zabrakło Oliwierowi Grabowskiemu, a potem szansa Szymona Sychty i piłka znowu trafia w słupek. W odpowiedzi idzie kontra. Ponownie Karol Michalik, ale ma straszliwego pecha, na którego jego nemezis to Maciej Dzięgiel. I, i teraz minuta trzydziesta siódma, kluczowa akcja. Kopeć dopada do piłki piętnastoletni Oliwier Grabowski i mamy trzy do jednego. Tam są dwa błędy, bramka nie była Kopcia, tylko Grabowskiego i nie dwudziesta siódma, tylko trzydziesta siódma. Popalone Styki miały jeszcze szansę, by wyrównać. Tutaj szansa Michalika. W odpowiedzi mamy strzał Sobesty, a piłkę meczową w samej końcówce ma Dawid Mirek drugi, ale jego strzał w znakomitym stylu broni Dzięgiel i Popalone Styki przegrywają jeden do dwóch z Żarłaczami, a Żarłacze tym samym odnoszą pierwsze zwycięstwo w bieżących rozgrywkach. Kolejne starcie to starcie Wybrzeża Klatki Schodowej Futsal Team z Zębatkami, czyli z Enchą. Rozpoczęło się bardzo dobrze dla Enchy, która podeszła wysokim pressingiem. Pierwszą szansę miał Tomasz Kopeć, ale jego strzał obronił Igor Ślusarski. W minucie czwartej mamy rzut wolny dla Enchy. Dawid Urbanowicz zagrywa sprytnie piłkę do tyłu do Kamila Górki, a ten uderza i piłka po rykoszecie trafia do siatki, jest jeden do zera. Gracze W K S-u mogli błyskawicznie odpowiedzieć. Niepotrzebny dribbling, strata. Bartosz Fijoł uderza, ale Marek Kisiel opanował sytuację. W minucie dziewiątej z kolei mamy przyjęcie piłki przez Sebastiana Rachwała, który rozgrywa tę piłkę do Tomasza Kopcia. Ten uderza bardzo mocno, piłka się jeszcze ociera jednego z rywali, mamy drugi rykoszet i jest dwa do zera. Wydawało się, że N H będzie kontrolować sytuację, ale innego zdania był Tomasz Rajczyk. Najpierw w minucie trzynastej mamy rękę w polu karnym i mamy rzut karny. Do piłki podchodzi kapitan W K S-u i były zawodnik N H, czyli Tomek Rajczyk. Uderzenie bez zarzutu, jest bramka kontaktowa. A w minucie dwudziestej śliczna akcja W K S-u. Fijoł zagrywa do tyłu do Rajczyka, cudowne uderzenie i jest remis.
W drugiej połowie również e, rozpoczęła lepiej N H, przepraszam, to jeszcze jest pierwsza połowa, tutaj mamy strzał Rzeszutki. Jeszcze w tej samej sytuacji e, Ślusarskiego przetestował Urbanowicz. I teraz dopiero mamy sytuację z drugiej połowy, kiedy przed szansą stanął Kopeć, jednakże jego strzał minimalnie minął bramkę. W dwudziestej ósmej minucie błysnął Koers, który dopadł do znakomitego dogrania Urbanowicza i było dwa do trzech. I również ci dwaj gracze byli bohaterami kolejnej akcji z minuty trzydziestej. Urbanowicz zalicza trzecią asystę w tym meczu, Koers drugą bramkę i jest dwa do czterech. I ponownie wydaje się, że N H będzie kontrolowała ten mecz, ale nic bardziej mylnego, bowiem po chwili przed szansą staje Olek Świerczyński, ale jego strzał broni Kisiel. W trzydziestej drugiej minucie jednak na lewej stronie nieupilnowany jest Łukasz Gębski i robi się trzy do czterech. A po chwili mógł być już remis, kiedy przed znakomitą szansą stanął Świerczyński, ale dwukrotnie znakomicie interweniuje Kisiel. N H w końcu doszła do głosu. Mamy tutaj sytuację Tomasza Bednarka, ale już strzał broni Ślusarski, a potem mamy bramkę kolejki, rzutu rożnego Warszycki, Bednarek przepięknie z powietrza w same widły, jest trzy do pięciu. N H powinna zakończyć ten mecz już po chwili, kiedy stworzyła dobrą sytuację, ale Koers minimalnie nie trafił w bramkę. I potem znowu była nerwówka, bowiem w minucie trzydziestej ósmej bramkę, kolejną bramkę kontaktową strzela Fioł. Mamy cztery do pięciu, ale na więcej zabrakło czasu. I ostatecznie po bardzo ciekawym meczu w drużynie klatki schodowej Futsal Team ulega zębatkom cztery do pięciu. Kolejne spotkanie to starcie Złotych Chłopaków z drużyną ukraińską. Tutaj ten mecz nie miał żadnej historii. W drużynie Złotych Chłopaków odezwały się stare demony i już w szóstej minucie było trzy do zera dla Ukrain. Gole strzelali Sierchienko, Turow oraz Skoryk. A potem z minuty na minutę już był on coraz gorzej dla Złotych Chłopaków. Pierwsza połowa kończy się wynikiem zero do ośmiu. I naprawdę trzeba przyznać, że Ukraińcy grali bardzo piękny futsal. Wszystkie piłki były, do, były dopieszczone i dowodem jest tego to, że, wszyscy, że wszystkich dziewięciu graczy w protokole strzeliło gola, a ośmiu miało asystę, wliczając bramkarza. Jedyny dobry akcent, jeżeli chodzi o tych chłopaków, to jest, to jest rzut karny z minuty dwudziestej trzeciej, kiedy gola strzela Mazur, ale potem jest to po prostu futsalowa egzekucja. Strasznie obity był Obłąk, bramkarz tych chłopaków, który nawet krwawił po jednym strzale, kiedy piłka go trafiła w twarz.
Wpuścił co prawda dziewiętnaście goli, ale naprawdę co najmniej drugie tyle strzałów no, przyjął na ciało. Na domiar złego w dwudziestej siódmej minucie czerwoną kartką został ukarany za drugą żółtą kartkę Sebastian Kaniewski i Złote Chłopaki muszą przełknąć bardzo gorzką pigułkę po porażce jeden do dziewiętnastu z drużyną Ukraine, a królem polowania okazał się Denis Tański, który strzelił cztery gole, trzy gole Nazara Maciuka i Dmitra Nazarowa, a po dwa trafienia zaliczyli Ilja Turow i Sierhi Bahri. Ostatnie spotkanie to pojedynek Hatrika z Joteru Futsal. Joteru Futsal, który radzi sobie znakomicie w tym sezonie, jeżeli chodzi o ligę, bo z pucharu już zdążyło odpaść. W każdym razie pierwsza dobra sytuacja to sytuacja stworzona przez Hatrika. Cyprian Turek uderza, ale broni Rafał Drużyński. A po chwili dobrą akcję tworzą sobie gracze Joteru po tym nieudanym wyrzucie przed szansą Burczyk, ale piłkę z linii wybier-, wybija Nesterak. I potem po raz drugi przed szansą stają gracze Hatrika. Z dystansu Turek piłka trafia jeszcze w słupek i nic z tego nie ma. Otwarcie wyniku mamy w minucie siedemnastej. Jan Klich precyzyjnie z rzutu wolnego jest jeden do zera. Błyskawicznie mogli odpowiedzieć gracze Joteru, ale strzał Burczyka obronił, przepraszam, nie odpowiedzieć, podwyższyć, strzał Burczyka został obroniony, ale w dwudziestej czwartej Klich trafia do siatki po raz drugi i jest zero do dwóch. Jeszcze nawet nie upłynęła minuta i mamy kolejną bramkę dla Joteru. Szybka kontra wyprowadzona przez Bartłomieja Kowalińskiego, dogranie piłki do Dawida Jaskowskiego i jest zero do trzech. I dopiero wówczas Hattrick nieco przyciska. Tutaj jeszcze obroniony przez Drużyńskiego strzał Turka. I dopiero w dwudziestej dziewiątej minucie mamy premierową bramkę Hatrika. Na listę strzelców wpisuje się Kielar. Ale szybko zapał Hatrika studzi najlepszy na boisku, a jak później się dowiecie, najlepszy w kolejce Jan Klich, chociaż tutaj jeszcze mamy sytuację Kielara. No i teraz przejdźmy do Klicha, który dostaje znakomitą piłkę od Burczyka i jest jeden do czterech. Nie mogę, nie można zarzucić Hatrikowi tego, że nie próbował. W końcówce starał się bardzo mocno. W minucie trzydziestej piątej bramkę po indywidualnym rajdzie strzela Marcin Nesterak.
Potem jeszcze bardzo dobrą sytuację ma Cyprian Turek, który w tym meczu miał naprawdę niesamowitego pecha, ale na nic to się nie zdało i Hattrick zalicza drugą porażkę w tym sezonie, przegrywając z J R Futsal dwa do czterech. I na koniec jeszcze mecz jednej szesnastej finału Pucharu Ligi. Nowy Ład podejmował Grossgarden. Ciężko było tutaj wskazać faworyta, ale początek zdecydowanie na korzyść Nowego Ładu. Mamy rzut wolny sprzed pola karnego. Sokołowski na raty pokonuje Grossa, jest jeden do zera. A w minucie siódmej mamy podwyższenie wyniku, kiedy błąd na bramkarza wymusza Sławomir Wątroba, jest dwa do zera. Jeszcze w tej samej minucie gracze Grossgarden odpowiadają, mianowicie gola strzela Pączek, ale po chwili jest już jest ponownie dwubramkowe prowadzenie Nowego Ładu, kiedy Wątroba bardzo ładnym podaniem obsługuje Sokołowskiego. Grossgarden atakuje i Grossgarden stwarza sobie dobrą sytuację, tak jak tutaj Pączek, ale trafia tylko w słupek. W odpowiedzi Grossa testuje Sokołowski. Kolejna bramka to minuta trzynasta. Do piłki zagranej przez Janusa dopada Ryś, rozgrywa ją jeszcze z Dulembą i mamy trzy do dwóch. A podamy festiwal niewykorzystanych sytuacji. Tutaj Sokołowski chyba sam nie wiedział, jak to się stało, że tej piłki do siatki nie wpakował. Potem dwie sytuacje Grossgarden, strzał Rysia. I teraz kolejna akcja, dobra akcja Nowego Ładu, ale strzał Sokołowskiego broni Gross. A w odpowiedzi do remisu mógł doprowadzić Pączek, ale jego strzał obronił Paweł Gibas. Kolejna sytuacja Pączka, mija Gibasa, ale boisko się skończyło. I mści się to w minucie dwudziestej czwartej, kiedy z dystansu uderza Kopera, ale strzał jest bardzo precyzyjny i mamy cztery do dwóch. Gracze Nowego Ładu nieco yy, przyspieszają, czego efektem są dwie bramki Sokołowskiego. Ta po bardzo, ładnie, po bardzo ładnym kombinaty, kombinacyjnym rzucie rożnym.
A potem swojego gola numer cztery w tym meczu strzela Sokołowski i jest sześć do dwóch. Grossgarden musi zaryzykować, musi się otworzyć i jest nieco nadziei po tej akcji w trzydziestej piątej minucie, kiedy Krzemień strzela gola na sześć do trzech. Ale dyskusję, dyskusję o tym, kto awansuje do jednej ósmej finału, yy, ucina Kopera, który znów sprzed pola karnego niemalże w to samo miejsce, co przy pierwszym, przy pierwszej swojej bramce uderza i jest siedem do trzech. Grossgarden cały czas próbuje, do siatki trafia Pączek, a ostatnią dobrą sytuację w tym meczu ma Pytlakowski, ale nie zmienia to faktu, że mecz kończy się wynikiem siedem do czterech dla Nowego Ładu i to, i to Nowy Ład awansuje do jednej ósmej finału, gdzie w nagrodę za to zwycięstwo zostanie przetestowany przez Boanerges. Piątka piątej kolejki Dywizji B. W bramce mamy Maćka Dzięgiela z Żarłaczy, w polu Robert Dąbrowski z Elefanti, Kacper Socha z Venatores oraz Jan Klich z J R Futsal. Jan Klich jest wybrany zawodnikiem kolejki. Wszyscy ci gracze po raz pierwszy goszczą, po raz pierwszy goszczą w piątce kolejki. Tutaj przy Janku jest błąd, a, osta-, a ten skład uzupełnia Mark Koer z Zenchy, który po raz drugi znajduje się w piątce kolejki. Jeszcze komplet wyników piątej serii spotkań. Mamy również wynik z Pucharu Ligi. Tak jak już przed chwilą Państwo widzieliście, Nowy Ład ograł siedem do czterech Grossgarden, a w meczach ligowych Elefanti Lajkoniki jedenaście do czterech, Popalone Styki Żarłacze jeden do dwóch, Nowy Ład Venatores pięć do ośmiu, W K S Futsal Team N H cztery do pięciu, Złote Chłopaki Ukraine jeden dziewiętnaście i Hattrick przegrywa z J R Futsal dwa do czterech. W ligowej tabeli mamy dwie drużyny z kompletem punktów. Mowa tutaj o Ukraińcach oraz o J R Futsal, ale J R Futsal ma jeden mecz rozegrany mniej i dlatego na drugim miejscu mamy Elefanti, które również ma dwanaście punktów. Po dziewięć punktów zgromadziły do tej pory trzy ekipy. Hattrick, Lajkoniki i N H. I co ciekawe, Lajkoniki i N H mają nawet taki sam bilans bramkowy. I zwróćcie Państwo uwagę, że Lajkoniki mają piętnaście bramek straconych w tych czterech spotkaniach, z czego jedenaście strzeliło im Elefanti. Po sześć punktów mają do tej pory gracze Venatores i W K S Futsal Team. Natomiast mamy również cztery zespoły, które mają po trzy punkty. Mowa tutaj o Nowym Ładzie, Grossgarden, Złotych Chłopakach oraz Żarłaczach. A jedyną drużyną bez punktów jest drużyna Popalonych Styków. W przyszłym tygodniu szósta seria spotkań i rozpoczynamy od wtorkowego pojedynku pomiędzy Wybrzeżem Klatki Schodowej i Elefanty. Jeżeli W K S chce nawiązać do bardzo dobrego poprzedniego sezonu, a może nawet zagrać o coś więcej, to po prostu to spotkanie wygrać musi. Ale podobnie jak Elefanti, które na pewno mierzy w awans. Potem będziemy mieli pojedynek Venatores F C z Popalonymi Stykami. Popalone Styki są w każdym meczu, w ostatnich meczach są bardzo blisko punktu. No zobaczymy, czy tym razem będą dalej bardzo blisko, czy też ten punkt albo punkty uda się zdobyć. Natomiast potem no, swoiste derby, pojedynek Lajkoników z Nowym Ładem. Mówię derby dlatego, że założyciele Lajkoników właśnie z Nowego Ładu odeszli i to właśnie Lajkoniki będą faworytami tego spotkania, ale chociażby z tego, że właśnie traktuję ten mecz w kategoriach derbów, no to spodziewam się tutaj bardzo zaciętego i ciekawego spotkania. Również bardzo ciekawe będzie spotkanie Żarłaczy z Złotymi Chłopakami. Obydwie drużyny zgromadziły do tej pory tylko po trzy punkty i szczerze powiedziawszy ciężko będzie wskazać faworyta, bo obydwie no, nie grają w tym sezonie porywająco, ale na pewno w tym meczu emocji nie zabraknie. Podobnie nie zabraknie ich w starciu Zębatek z Jodro Futsal. Ten mecz to będzie weryfikacja tego, o co w tym sezonie walczą Zębatki. Przypomnijmy, że Jodro Futsal w meczach ligowych legitymuje się kompletem zwycięstw. Kolejkę zamknie starcie Grossgarden z hat-trickiem. Hat-trick po dwóch porażkach nie może sobie już pozwolić na kolejne, jeżeli chce walczyć o awans. Grossgarden ma do tej pory trzy punkty, ale naprawdę gra tego zespołu predestynuje mnie do tego, by nie stawiać ich na przegranej pozycji. Ostatnim spotkaniem będzie spotkanie pucharowe między drużyną ukraińską i popalonymi Stykami. Jeszcze klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacji strzelców prowadzi Daniel Klim, który ma dwadzieścia trzy bramki, czyli więcej niż razem wzięci gracze zajmujący drugie miejsce, czyli Dmitro Nazarow z Ukrainy oraz Wiktor Kałku z, z Vanatorus F C. Po dziewięć goli strzelili Marcin Nesterak z hat-tricka i Denis Tański z drużyny ukraińskiej. Z kolei osiem trafień ma Dariusz Janiszyn i Jewgenij Skoryk z Ukrainy. W klasyfikacji asystentów z kolei prowadzi w dalszym ciągu Dariusz Janiszyn szesnaście asyst, dziesięć asyst ma Tomasz Bielach. Z kolei na trzecim miejscu mamy Ilię Turowa z Ukrainy. Czwarte miejsce dla Marcina Nesteraka, siedem asyst, a po sześć asyst zgromadzili kolejni gracze Ukrainy, czyli Denis Tański oraz Jewgenij Skoryk. Jeszcze klasyfikacja kanadyjska. W klasyfikacji kanadyjskiej prowadzą gracze Elefanti, Daniel Klima dwadzieścia siedem punktów, Dariusz Janiszyn dwadzieścia cztery, Marcin Nesterak szesnaście. Potem mamy dwóch graczy z Ukrainy, Denis Tański piętnaście, Jewgenij Skoryk czternaście. Kolejny Dmitro Nazarow i Wiktor Kałku zgromadzili po punktów trzynaście, a z kolei Bielach, Tomasz Bielach z Vanatorus F C i Łukasz Szymański z Elefanti mają punktów dwanaście. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu na hali, w magazynach i pamiętajcie o transmisji hitowego pojedynku Dywizji A pomiędzy Broterem a M K Teamem, który już w środę o dwudziestej czterdzieści pięć na kanale naszej ligi. Serdecznie zapraszam, gdzieś tutaj od razu powinno Wam się wyświetlić link do tego spotkania. Także naprawdę będzie co oglądać. Jeszcze raz dzięki wielkie. Cześć!